2019 rok daje większe możliwości niż poprzedni na przedłużenie sobie weekendów. Jak zwraca uwagę analityk Open Finance, wystarczy odpowiednio zaplanować 10 dni urlopowych, aby cieszyć się aż 8 przedłużanymi weekendami, które dają łącznie 36 dni wolnych. Bardzo długi dziewięciodniowy odpoczynek można sobie załatwić dzięki Świętu Pracy 1 maja, jest to środa, i Świętu 3 maja piątek oraz 3 dniom urlopu w poniedziałek, wtorek i czwartek. 20 czerwca w czwartek wypada Boże Ciało, wzięcie wolnego 21 czerwca da więc 4 dni odpoczynku. Identycznie będzie w sierpniu, bo 15 sierpnia Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny też wypada w czwartek. Kolejnym dniem wolnym poza weekendami będzie piątek 1 listopada, gdy zamiast iść do pracy odwiedzimy groby zmarłych. Z kolei w poniedziałek 11 listopada będziemy świętowali 101. rocznicę odzyskania niepodległości. Za każdym razem oznacza to o jeden dzień więcej poza zakładem pracy. Następnie w grudniu można sobie zrobić przerwę świąteczną. Święta Bożego Narodzenia wypadają w środę i czwartek, a 1 stycznia 2020 roku w środę. Biorąc wolne 23, 24, a potem jeszcze 27, 30 i 31 grudnia, o pracy można zapomnieć na 12 dni. Warto też pamiętać, że możliwe jest przegłosowanie projektu znajdującego się obecnie w Sejmie, aby Wigilia oraz Wielki Piątek były dniami ustawowo wolnymi od pracy. A czy Ty skorzystasz z tak chytrego planu? Daj znać, co myślisz o 24 grudnia, czy według Ciebie powinien być wolny od pracy? A jeśli jednak nie uda Ci się wziąć wolnego, zawsze możesz zmienić pracę. Kliknij w film, który właśnie Ci wyświetliłam, a zobaczysz, w jakich krajach znajdziesz ją najszybciej. Cześć!